Głównym celem zjazdu było wybranie nowego przewodniczącego stowarzyszenia. Na tę okazję do Szczecina przybyli Grzegorz Schetyna, Sławomir Nitras, Bartosz Arłukowicz, a także marszałek województwa Olgierd Geblewicz. Wszyscy wspierali młodych demokratów.
W Polsce też y, uczymy się takich dobrych relacji między strukturami młodzieżowymi a dorosłą partią polityczną. Ważne jest, żeby to było takie budujące, naturalne, żeby to nie była, żeby to była szkoła charakteru i wychowania politycznego, a nie przedsionek do, do władzy. Ja, ja mam bardzo wielu przyjaciół wśród młodych demokratów i przez lata staramy się to budować, te relacje między Platformą Obywatelską a Młodymi Demokratami w taki bardzo podmiotowy sposób.
Jak podkreślał Sławomir Nitras, młodych demokratów nie można nazywać młodzieżówką, ponieważ są oni osobnym stowarzyszeniem, które ma również swoje zadania.
Nie redukowałbym Młodych Demokratów tylko i wyłącznie do roli takiej przybudówki partyjnej. To są ludzie, którzy mają własne zadania, własne cele, zrzeszyli się sami, nikt ich nie zakładał, to ci ludzie młodzi sami się zrzeszyli i samo stowarzyszenie żyje, jest bogatsze niż kariery pojedynczych ludzi. Oczywiście wielu ludzi z Młodych Demokratów później robi poważne kariery polityczne, ale stowarzyszenie żyje dalej.
Dla wielu młodych ludzi partie młodzieżowe to nie tylko sposób na wkroczenie do prawdziwej polityki, ale również sposób na pomoc mieszkańcom miasta.
Naszym takim sztandarowym działaniem jest prowadzenie biura porad pra- prawnych. Mieszkańcy Szczecina, okolicznych gmin mogą do nas przyjść i za darmo skorzystać z takiej bezpłatnej porady. Tych porad udzielają członkowie naszego stowarzyszenia, którzy są studentami, absolwentami prawa. Dzięki temu w ciągu trzech lat pomocy prawnej uzyskało w Szczecinie ponad już trzy tysiące osób.
Szczecińscy Młodzi Demokraci jako jedyni zorganizowali wybory do rad osiedli i jest to ich sukces, ponieważ dzięki temu mogą włączać się w problemy miasta. Pomysły młodych demokratów mają również swoje odzwierciedlenie w polityce partii.
Projekt uzawodowienia armii w Polsce, czyli likwidacja poboru, to był pomysł Młodych Demokratów, który Platforma przyjęła i zrealizowała, mam nadzieję, ku chwale ojczyzny i wszystkich zawodowych żołnierzy w, w Polsce, którzy są lepiej wynagradzani e, i mamy dzięki temu profesjonalniej bardziej armię i jednocześnie mamy tych, którzy do wojska nie idą i mogą realizować swoje kariery, którym nikt nie wyrywa roku czy kiedyś dwóch nawet lat z życiorysu kosztem ich rodzin, kosztem ich dzieci, kosztem ich zawodowych karier.
Choćby ten przykład pokazuje, że pomysły młodych ludzi mogą zostać wdrożone w życie, potrzeba tylko trochę pracy i wytrwałości.
Same młodzieżówki partyjne mogą wiele, mogą przede wszystkim budować szkołę politycznego doświadczenia, inwestowania w siebie, pracy nad swoim charakterem, nad swoją polityczną wiedzą. To jest taki, takie miejsce i taki czas, w którym człowiek jest młody, ma dużo czasu i powinien się uczyć też tego dorosłego politycznego życia. Jeżeli tą naukę przejdzie w dobry sposób, to jest szansa, że odnajdzie się w dorosłej polityce.
Podczas zjazdu wybrane zostały nowe władze stowarzyszenia. Nowym przewodniczącym został dwudziestodziewięcioletni Bartosz Domaszewicz z Łodzi.